Lean po polsku.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, witam serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Lean po polsku. Dzisiaj nadaję z Łodzi, dlatego że jestem uczestnikiem gry symulacyjnej Lean w logistyce. Witam Joannę Czerską.
Dzień dobry.
Ty kierujesz tym zamieszaniem.
O tak, zamieszanie jest spore, jak to zwykle w logistyce.
Dlatego, że to początek gry i cóż, mogę powiedzieć, jesteśmy tutaj po to, żeby uczyć się szczupłej logistyki, a zatem te pewne niedoskonałości i potknięcia są naturalne. Ja chciałbym zapytać, ponieważ widzę, że w tej chwili na sali zgromadziło się około 20 osób i wcześnie rano każdy z nich otrzymał rolę. Mamy tutaj różne działy, mamy szefa, eksperta, ale również dostawcę, magazyn materiałów, dział produkcji, magazyn wyrobów gotowych i centrum logistyczne. Dodatkowo w back office zasiadają przedstawiciele działu logistyki, zaopatrzenia i biura obsługi klienta, czyli customer service.
I jeszcze planowania produkcji.
Kto z nich będzie najważniejszy?
Oni wszyscy są równie ważni. Każdy z nich posiada czy opiekuje się cząstką przepływu i tylko zsynchronizowanie ich działań ze sobą da właściwy efekt.
Ja widzę tutaj przepływ materiału, dlatego że to jest przedsiębiorstwo produkcyjne, ale z drugiej strony zauważyłem również, że następuje przepływ informacji. Rozmowa z doktorem Marcinem Tyslikiem, który jest uczestnikiem dzisiejszego szkolenia, uzmysłowiła mi, że w obecnych czasach ten przepływ informacji jest równie ważny, co przepływ towaru, a być może nawet ważniejszy. Czy to prawda?
No, z mojego punktu widzenia nawet ważniejszy, dlatego że jeżeli nie przekażemy informacji, materiał nie popłynie. Po prostu. Bez informacji nie da się zarządzić przepływem w łańcuchu dostaw. Stąd takie kluczowe role i dlatego w naszej grze produkcja jest tylko niewielkim elementem, tak? Większość są to magazyny i wszystkie działy sterujące przepływem.
Pojawia się również klient i ten klient daje nam pracę, a zatem patrząc z jego perspektywy bardzo ważna jest terminowość oraz jakość dostaw, ponieważ jeżeli te warunki nie zostaną spełnione, zostaniemy bezlitośnie rozliczeni z różnego rodzaju opóźnień i wad. Natomiast ja chciałbym zapytać, bo to, czego chce klient, jest bardzo ważne, ale my jednocześnie musimy patrzeć na wewnętrzne wskaźniki. W jaki sposób zadbać o właściwy balans, aby zapewniać terminowość dostaw do klienta, ale jednocześnie dbać o własny interes?
Mhm.
Tak, no, nie ma sensu realizować zamówień poniżej
Progu opłacalności.
progu opłacalności. No, w chwili obecnej jesteśmy na końcu pierwszej rundy i niestety trochę jesteśmy na minusie. Koszty nas mocno zabiły. Nie udaje nam się uzyskać odpowiedniej wydajności. Dlaczego mamy opóźnienia w dostawach? Mamy opóźnienia w przepływie informacji, nie ma zleceń produkcyjnych, produkcja stoi. Z drugiej strony mamy magazyny, ale w tych magazynach mamy nie to, co trzeba, bo nie udaje się tym poprawnie zarządzić. Są rzeczy, których nie potrzebujemy i brakuje tych, których potrzebujemy.
Mówisz, że produkcja stoi, natomiast ja widzę, że bardzo dużo work in progress, czyli tego rozgrzebanego materiału znajduje się w procesie, więc wydaje mi się, że coś tu nie tak.
No, produkcja postanowiła produkować w dużych partiach.
No bo produkcja jest od produkowania.
Tak, tylko oczywiście, że tak, tylko nic nie wypuszcza, bo gromadzi.
W takim klasycznym ujęciu myślowym.
Mamy tylko dwa stanowiska produkcyjne, a wszystko jest zgromadzone między tymi dwoma stanowiskami.
No tak, a magazyn jest od magazynowania. Jak wygląda to w magazynie?
Mhm. No, magazyn jakby wykonuje polecenia wysyłek, polecenia transportów, przyjmuje materiały. Tu jakby nie ma wielkich problemów. Problemem jest to, czy my mamy na tym magazynie to, co trzeba.
Kto zatem steruje tym wszystkim? Bo tutaj możemy pewnego analogię rodzaju przytoczyć, analogię, że logistyka, system logistyczny to jest serce firmy, a zatem płynie krew.
Mhm. Mhm.
Krew przepływa przez wszystkie organy, przez wszystkie komórki i dotlenia je, odżywia je. I tu podobnie przepływ się organizuje i monitoruje, co pozwoli na efektywne reagowanie na pojawiające się perturbacje. Kto w takim razie ma się tym zająć? U nas, tutaj, w tym przedsiębiorstwie.
No, logistycy, czyli obsługa klienta, mini dział logistyki, który mamy odseparowany od obsługi klienta, od planowania i od zaopatrzenia. To oni muszą wypracować model zarządzania przepływem.
Czy tam będą potrzebne tęgie mózgi?
No, tęgich mózgów nam na tym szkoleniu nie brakuje. Sami doświadczeni logistycy świetnie radzą sobie z jakby trudnościami, z wyzwaniami. Szybko dostrzegają nieprawidłowości, więc zakładam, że już podczas omawiania pierwszej rundy pojawią się pierwsze usprawnienia po to, żeby ten przepływ troszkę odkorkować.
Czy jest możliwość zapewnienia jakichkolwiek buforów bezpieczeństwa w związku z tym, że nasz system nie jest jeszcze doskonały, a my nie chcemy przecież ani zablokować się, ani zbankrutować?
Te stany magazynowe czy bufory czasowe będziemy wyliczać i wdrażać do naszego łańcucha dostaw, a potem sprawdzać, czy zrobiliśmy to poprawnie.
Interesuję się lean management od wielu lat, publikuję na ten temat w mediach społecznościowych, takich jak Facebook, LinkedIn czy YouTube i zdaje mi się, że jak dla mnie coraz bardziej ważna staje się strategia i na niej chciałbym również budować procesy. Czy tu będzie podobnie?
Oczywiście, że tak, natomiast w trakcie gry my będziemy bardziej podejmowali bieżące decyzje operacyjne o tym, co doskonalić, bo zadaniem tego szkolenia jest pokazanie jakby procesu zmiany i tego, w jaki sposób przeprowadzać doskonalenie. Po to, żeby przygotować zespoły firm, które tutaj mamy na szkoleniu, do tego, żeby mogli spojrzeć szerzej na swoje procesy i tę strategię opracowywać.
Słyszę ogromny gwar. Ludzie bardzo zaangażowali się w tą rozgrywkę. Ona wciąga, dlatego że dostarczyliście jako organizatorzy wsad w postaci rzeczywistych sytuacji, sytuacji takich, które dzieją się w prawdziwym przedsiębiorstwie. To są różnego rodzaju komplikacje, które wpływają na fluktuacje. Natomiast ja chciałbym tylko zapytać, 5 kolejnych rund gry symulacyjnej to kolejne iteracje, czyli jednym słowem na razie raczkujemy, ale wkrótce będziemy biegać.
No tak, takie jest założenie, tak został postawiony cel. Nie wyjdziemy stąd, <laughs> no, dopóki nie osiągniemy celów naszego łańcucha dostaw.
Praktyczna rada na koniec. Bawiąc się w realny lean, nie oczekujmy perfekcji i doskonałości rozwiązań na samym początku. Zostawmy sobie miejsce na błędy. I tu pomaga filozofia kaizen, którą omówiłaś.
Dokładnie tak. Przede wszystkim 10 zasad kaizen. Jeżeli wszyscy będziemy je stosowali, według nich myśleli, działali, to niezależnie od tego, ile narzędzi leanowych znamy, to znajdziemy rozwiązanie.
Poproszę Ciebie również jako organizatora o podanie strony, adresu strony internetowej, gdzie można znaleźć informacje o tego typu szkoleniach, gdyby ktoś ze słuchaczy chciał dołączyć.
Zapraszamy na naszą Akademię Łańcucha Dostaw, Lean Supply Chain. Więcej informacji o niej można znaleźć na stronie www.leaninfo.pl w zakładce szkolenia.
Bardzo dziękuję za tą rozmowę i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Lean po polsku.
Tamte dwa przekazałem. Czerwone. Trafia do Czerwone. To jemu może iść tylko to czerwone. Tobie może iść tylko ta kartka. To wystarczy, żeby poszło do Rozumiesz? Bo ty i tak te kartki zabierasz ode mnie, tak? No. A tej nie potrzebuję. Ale czerwony to może być tylko informacja na Dokładnie, tylko informacja. To wystarczy do ciebie, bo oni tego nie potrzebują. Jak to? No nie, to idzie tak, ale to musi iść później do centrum dystrybucji, żeby to dostawca też powinien dostać, tak samo jak oni. Tak, ale nie wiem, czy już jest karty
Tak, tak.
Nie, tak, tylko musimy przygotować to, żeby do
Halo? Dostawco? Kartę dostawy.
Tam jest.